To już ostatni dzień zmagań w naszym pojedynku smaków. Do starcia przygotowuje się trzech uczestników. Dzisiaj finał, a więc dowiemy się, kto będzie zwycięzcą. Patrycja, Michał i Maciej zawalczą o główną wygraną.
Finał Pojedynku Smaków. Witam serdecznie absolwentów naszej szkoły. Krzysiu Kyć, Arkadiusz Ujma i Mateusz Zoła.
Poznajmy gości dzisiejszego odcinka, absolwentów Zespołu Szkół Gastronomicznych nr 2 w Krakowie. Krzysztof Kyć, szef kuchni z wieloletnim doświadczeniem, obecnie dopracowuje swoje dania w restauracji Garden w Krakowie. Arkadiusz Ujma, uczestnik programu MasterChef Polska, obecnie szef kuchni restauracji Pino River w Krakowie. Oraz Mateusz Zoła, szef kuchni restauracji Garden.
Dzisiaj trzech finalistów będzie miało do przygotowania pstrąga ojcowskiego. Drugim dodatkowym składnikiem będzie do wyboru lubczyk lub dynia. Dzisiaj na warsztatach pokazaliśmy różne techniki przygotowania tych składników, więc finaliści będą mogli sobie wybrać, będą mogli się zainspirować. My chętnie też doradzimy, jeśli będą mieli jakiś bardzo ciekawy pomysł, więc służymy naszą wiedzą, naszym doświadczeniem.
Mamy dzisiaj walkę o dużą stawkę, no wygrana no to na pewno jest super wyróżnienie, ale mi się wydaje, że całokształt całego konkursu jest super, ponieważ mogli uczniowie się nauczyć dużo ciekawych rzeczy. Myślę, że dzisiaj będzie naprawdę mega ciekawie, szczególnie, że jesteśmy cały czas tutaj koło nich, możemy im pomóc, coś doradzić, a tak naprawdę widać, że lubią to, co robią. Myślę, że będą robić to w przyszłości i dzisiaj jest taki dzień, w którym naprawdę można się wykazać.
Bardzo dziękuję dzisiaj też sponsorowi, bo to jest Ojcowski Pstrąg. To jest ten składnik, który dzisiaj będą przyrządzać.
Czyli łączymy tradycyjny produkt z nowoczesnymi teksturami i to jest naprawdę fajne.
Tak jak pan dyrektor powiedział, jesteśmy w finale, liczymy na niebanalne połączenia smakowe i na dania, które będą godne miana finału.
No co muszę powiedzieć, że przed wami też trudne zadanie, wyłonić z tego najlepszego. Finał czas zacząć.
Rozpoczynamy rywalizację. Macie 120 minut, więc czas start.
Finaliści uczestniczyli w krótkich warsztatach, które z pewnością pomogą im w stworzeniu potraw na miarę zwycięstwa. Uczestnicy mają 120 minut, by stworzyć danie, którego głównym składnikiem jest pstrąg ojcowski. Stoi przed nimi nie lada wyzwanie, bo dodatkowym składnikiem będzie lubczyk bądź dynia. Zobaczmy, jak radzą sobie z przygotowaniem potraw.
Plan jest wygrać, tak? Ale co przygotuję? Mam kilka pomysłów, chociaż pomysł się jeszcze rodzi w mojej głowie. Ale coś, czym będę się chciał tak wyróżnić, to będzie kawior zrobiony poprzez proces sferyfikacji odwróconej i kilka innych dodatków, między innymi też rzeczy, które były na dzisiejszym pokazie. Spróbuję zrobić i dam z siebie wszystko.
Planuję właśnie zrobić tego pstrąga, ale nie tak jak chłopacy, tylko żeby zrobić go w sous vide i później opalić go palnikiem, a w sous vide prawdopodobnie będę go marynował w soku z limonki, zeście z limonki i soku z cytryny. Mam jeszcze plan, żeby zrobić taki talerz na ala zimę i przebijającą się wiosnę. Wiem, jacy są przeciwnicy moi, wiem, ile potrafią, więc chciałbym wypaść jak najlepiej.
Inspiracją dla mnie było danie pana Arkadiusza i chcę je troszkę urozmaicić, lecz będę się starać też zrobić je podobne.
Chciałem bardzo podziękować za zaproszenie na ten konkurs. Naprawdę uważam, że super inicjatywa ze strony szkoły jest stworzenie takiego projektu. Było naprawdę mega. Uważam, że dawniej nie było takich rzeczy, więc teraz trzeba jak najbardziej z tego korzystać. Dużo ciekawych propozycji. Uczniowie mogli od nas zainspirować się jakimiś fajnymi technikami. No a w dzisiejszym dniu mieliśmy dużo nowoczesnej kuchni, kuchni molekularnej, więc mogli niektórzy pierwszy raz w ogóle zetknąć się z taką kuchnią, zobaczyć, jak my używamy takich składników, a potem wykorzystać je w swoich daniach.
Planujesz z marynatą go do sous vide dawać?
Tak.
Tak? A jaka marynata?
Myślałem nad limonką, dać jeszcze tam trochę mięty, cytryna i masło.
Okej, dobra. Czyli lecisz tak na takie wiosenne danie, będzie delikatne, cytrusowo-ziołowe, tak?
I właśnie tak, jeszcze chciałem właśnie dodać nasz składnik główny, żeby to wszystko się pomieszało i żeby składnik główny był zawarty, bo nie mam pojęcia, gdzie go mogę gdzie indziej dać, a tu mi chyba wyjdzie najlepiej.
Fajnie.
Jaki plan na dzisiejsze danie?
Na dzisiejsze danie początkowo, co wymyśliłem? Łosoś, rozetnę go sobie, do środka dam mus mocno zaromatyzowany między innymi oliwą, chili, skórką pomarańczy. Do środka go dam, zawinę, dam go na parę. I z podaniem jeszcze myślę, ale myślę, że go poslajsuję i wykorzystam na pewno ziemię lubczykową do niego i emulsję maślaną. A tak między innymi co jeszcze myślę, to wykonać, tak jak mówiłem wcześniej, poprzez proces sferyfikacji odwróconej kawior, mocno taki octowo-cytrusowy i wykonam jeszcze chips Z gruszki wykorzystam do tego właśnie ciekły azot i myślę jeszcze, żeby zrobić chipsa z ziemniaka truflowego. Co mi jeszcze przyjdzie do głowy, do tego dodam. O, jeszcze to, wywar, sorbet z wywaru z pstrąga.
Patrycja, opowiedz nam, jaki masz pomysł na dzisiejsze danie.
Chcę przygotować pstrąga pieczonego w marynacie, do tego mus z dyni i lody z gruszki i pomarańczy.
Super.
Jeszcze jak coś się uda zrobić w międzyczasie, to planuję taką jakby posypkę ziemią, można też nazwać, właśnie taką kruszonkę z lubczyku.
Fajnie, super. Pamiętaj, że nie zawsze więcej składników oznacza lepiej.
Okej.
Tak, także myślę, że jak sobie fajnie dopracujesz smakowo te 3-4 składniki, myślę, że to może być świetne połączenie.
Jeżeli chodzi o zamysł, to jest naprawdę spoko, nie?
Fajnie, fajnie.
Uważam, że fajnie, że techniki spoko i naprawdę no, kreatywnie bardzo, nie? Tylko jest taki problem, że tutaj może się coś nie udać, nie? Jednak to jest takie troszkę na głęboką wodę.
To prawda. Myślę, że jest dwa pomysły na pewno są takie na granicy ryzyka, że albo wyjdzie i będzie super, albo będzie takie.
No, dokładnie, No może nas akurat zaskoczy, nie? No, Mam nadzieję, że będzie.
Dokładnie. Też tak myślę, Bo naprawdę jestem zdziwiony pomysłami i koncepcjami na te finałowe dania, także no nie mogę się już doczekać.
Myślę, że będziemy mieć też dużą różnorodność na talerzach. Każdy w jakiś inny sposób próbuje ugryźć ten temat. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Fajne jest też to, że mają właśnie każdy wybrał inną technikę przygotowania ryby i całkowicie inne dodatki i techniki, więc będziemy mieli naprawdę tutaj mocny pojedynek, więc myślę, że jest warto czekać.
No ja też jestem w sumie zaciekawiony, bo tam koleżanka Patrycja robi danie troszkę takie jak ja, coś tego typu, więc no jestem ciekawy, jak wybrnie z tego, co zrobi, bo tak naprawdę no, zainspirowała się, ale powiedziała, że ma jakiś swój tam kierunek i pomysł, więc myślę, że może mnie to mega zaciekawić, a może akurat będzie tak, że ona zrobi coś lepiej, nie? Nie wiadomo.
Może być lepsze, dokładnie.
No.
Ja jestem ciekaw pracy Michała. Tutaj zapowiedział, że będzie robił kawior sposobem odwróconej sferyfikacji. Jestem ciekawy rezultatów.
Też jestem ciekaw, bo zastanawiam się, czy przewidział kwasowość tego winegretu, czy złapie gluko. Zobaczymy. Czy to jest to, co mówiliśmy, że albo wyjdzie i będzie super, albo może być dokładnie.
No, tak, no dokładnie. Słuchajcie, ważna sprawa, widzę, że używacie tekstur. Uważajcie, bo każdy gram za dużo może nic z tego nie wyjść, więc tutaj ostrożnie, bo naprawdę może to zaważyć na waszej potrawie, a no to nie jest, jak wiadomo, łatwy składnik.
Każdy ma swój unikalny pomysł na stworzenie dania z wykorzystaniem kuchni molekularnej. Jurorzy nadzorują działania finalistów, a także udzielają im cennych rad na temat struktur w ich daniach. Uczestnicy muszą radzić sobie z presją czasu.
Minęła już 1/3 czasu rywalizacji. Idziemy zobaczyć, jak postępują prace, bo słychać na kuchni, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Idziemy podpytać, czy nasi finaliści są zadowoleni ze swoich poczynań. Może co zostało ci jeszcze do zrobienia?
Lody, rybę już mam w piekarniku, więc myślę, że za niedługo będzie gotowa i dynia też już mi się piecze.
Okej, super.
Ja jeszcze powiem od siebie tyle, że w sumie to dałeś sobie tutaj takie dosyć spore wyzwanie, ponieważ zainspirowałeś się moim daniem, albo mnie zaskoczysz, mam taką nadzieję. Tak jak mówiłem tutaj kolegom, że może być tak, że twoje danie będzie jeszcze lepsze, albo będzie miało więcej fajnego smaku. No a może być tak, że będę trochę zawiedziony, więc tutaj jest takie 50-50, ale myślę, że naprawdę w super kierunku idziesz. Jak tam, jak ci idzie? Powiedz.
W porządku. Tak jak już było mówione, 50 minut za nami.
No jeszcze godzina 10.
Ja mam większość półproduktów gotowych. Zaraz wsadzamy rybę na parę. Myślę, że do godzinki powinienem się wyrobić, tak 5-10 minut przed czasem.
Okej, a powiedz mi, w czym użyłeś ten drugi składnik?
Co użyłem? Użyłem i lubczyku jako emulsji do listków, jako dekoracji i dyni użyję jako musu do środka pstrąga.
Okej. Okej, będziesz po prostu chciał go jakby położyć na tym musie, czy...
Nie, nie, nie. I położę, użyję go jako kleju, bo dałem więcej dyni, ale również zrobię go do środka, żeby i miał kolor i się przebijały kolory, bo jeszcze chcę go pociachać i obtoczyć boki w ziemi.
Okej. Okej.
Będzie zielony, biały, pomarańczowy.
Okej, myślisz, że ryba będzie pomarańczowa?
To wszystko było zamierzone.
Okej. Dobra, w porządku. <laughs> Myślę, że będzie dobrze.
Na pewno.
Jak idzie ci robota? Bo widzę, że praca pali się w rękach.
No, mam nadzieję, że będzie dobrze. I teraz będę robił właśnie w bakowarce gruszkę i podleję to wszystko białym winem, żeby przesiąkło tym smakiem. Zastanawiałem się, czy jeszcze nie dodać tu kawałków cytryny, żeby podbić ten smak, albo soków cytryny, bo cała moja ogólnie praca będzie polegała głównie na, myślę, takich cytrusowych właśnie smakach i jeszcze mam w planach, co wymyśliłem jeszcze przy okazji, sorbet z białego wina i lubczyku, żeby też dodać tej aksamitności i kwasowości temu całemu daniu.
Okej, w porządku. Wydaje ci się, że wystarczy ci czasu, aby zrealizować wszystkie założenia?
Tutaj było trudno, ale dałem radę, więc co ma dzisiaj nie pójść?
Jak widać, praca w kuchni wre. Nasi finaliści przykładają wagę do najdrobniejszych szczegółów w potrawach.
Dzisiaj braliśmy udział w Pojedynku Smaku. Dziękuję wszystkim uczestnikom za zaangażowanie. Dzisiaj naszym tematem był pstrąg z użyciem lubczyku lub dyni. Chciałem też podziękować gronu pedagogicznemu za zaproszenie. No i mam nadzieję, że nasza współpraca zaowocuje w przyszłości.
25 minut do końca. 25 minut i czekamy na wasze dania. Gotowe, złożone. Także zepnijcie się, przyspieszcie ruchy, kończcie ostatnie rzeczy.
Obawy opadają, bo coraz mniej czasu, coraz mniej do robienia. Myślę, że skończę o czasie.
Chcę w 100% wykorzystać czas.
Chcę zrobić posypkę taką z lubczyku, z natki pietruszki i majeranku z panki.
To jest majeranek? Nie, to jest tymianek.
Tymianek.
Tymianek, spokojnie. A dobrze. I do czego użyjesz tą posypkę?
Będzie ona pod rybą.
Pod rybą.
Pod rybą, żeby ryba była na takiej Krusząca, dokładnie.
Krusząca. Super, super. Czyli będzie element chrupiący.
Tak jest.
Dobra, kochani, zostało ostatnie 10 minut. Musicie zagęszczać ruchy. Jazda!
10 minut to już niewiele czasu, który pozostał uczestnikom. Muszą zakasać rękawy i mocno się skupić, żeby nadać swoim daniom ostatecznego kształtu.
Maćku, widzę, że uśmiech jest na twarzy, czyli wszystko idzie w dobrym kierunku?
No tak, ja już zaczynam powoli składać danie, komponować talerze. Myślałem, żeby właśnie taką górkę z pudru zrobić na środku i wokół niej i na niej dawać po prostu nasze resztę produktów, które mają się skomponować w tym daniu. Myślę, że to będzie nie najgorzej wyglądało na tych talerzach.
Jak oceniasz swój postęp?
Myślę, że jest dobrze. Trochę się boję, że będzie za mało, ale tutaj szefowie mówili, żeby postawić na smak.
Ostatnie przystrojenie dań, dosłownie minuty dzielą nas od werdyktu. Zaraz zacznie się odliczanie.
5, 4, 3, 2, 1.
Przygotowałem dla Państwa pstrąga i to jest sam filet. Zrobiłem go w sous vide z sokiem z cytryny, limonki i masłem. Później zacząłem robić Cały ten śnieg, który zrobiłem za pomocą oliwy i malzo. Do tego zrobiłem infuzowaną gruszkę, lody, w których jest lubczyk oraz białe wino. One są na bazie śmietanki 30. Tak samo zrobiłem piankę pikantną, bo dodałem do niej chili. Jest tam sok z pomarańczy i trochę ginu.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Pięknie się talerz prezentuje, dla mnie super.
Co ci sprawiło największy problem?
Musiałem zrobić odpowiedni olej. Musiałem zrobić właśnie go cytrynowym i dużo czasu mi zajęło właśnie obieranie skórki z pomarańczy, żeby mógł się połączyć olej z samą skórką z pomarańczy, żeby nie było tych właśnie białych miejsc, bo one by dały mocną goryczkę.
Tak teraz po 2 godzinach przygotowywania, czy jeśli teraz zacząłbyś od początku, coś poprawiłbyś, czy coś zrobiłbyś inaczej?
Na pewno ja swoich dań nie robię nigdy takich samych. Ja bym po prostu zrobił całkowicie inne danie, całkowicie inny koncept. Nie szedłbym dwa razy tą samą drogą.
Przygotowałem rolatki z farszem na bazie dyni piżmowej, które były gotowane na parze w piekarniku. Mamy również z pstrąga mus, który niestety się rozpłynął. Następnie mamy z procesu fermentacji odwróconej z kwiatkami w środku taki winegret cytrynowy. Mamy jako dekorację chips z gruszki, który był kompresowany w likierze pomarańczowym i cytrusach i lekko takich słodkościach. Mamy również dla przełamania koloru chips z ziemniaka truflowego. Mamy również lubczyk, który był marynowany w emulsji na bazie oliwy lubczykowej. I mamy jeszcze ziemię, która była robiona z panko i lubczyku. I jeszcze mamy tak lekko bastowane na maśle kuleczki z ziemniaka truflowego.
Myślisz, że zaskoczysz nas z jakimś połączeniem smaku?
Na pewno zaskoczę, ze względu na to, że jak widać są różne struktury, różne kolory i na pewno to będzie burza smaków.
Uważasz, że jakby użycie tych wszystkich składników jest dobre, czy one pasują do siebie i jednak jest ich tutaj dużo? I czy to będzie naprawdę tak tworzyło taką jedną po prostu całość?
Pracowałem, wydaje mi się, że stworzyłem to danie i również w momencie, kiedy je doprawiałem, robiłem to instynktowo. Jako że już pracuję trochę w gastronomii, wydaje mi się, że już ten instynkt mam w miarę wypracowany.
I zrobi to na Was wrażenie. I będzie to razem wszystko dobrze smakowało.
Przygotowałam pstrąga na kruszonce z ziół, głównie lubczyk, majeranek i pietruszka. Pstrąg jest w otoczce ziołowej, marynacie ziołowej. Na nim jest blanszowana pietruszka. Obok jest mus z dyni. Jest on tak bardziej doprawiony i obok lody, taki sorbet z gruszki i pomarańczy.
Zadowolona jesteś z tego, co zrobiłaś?
Jestem zadowolona, ponieważ robiłam to wszystko pierwszy raz. Nie miałam jeszcze okazji takiego dania przygotować, także myślę, że nie poszło mi najgorzej.
Dzisiaj ocenialiśmy finał Pojedynku Smaków w drugiej edycji. Wszyscy wykazali się bardzo dużą kreatywnością, czerpali wiedzę oraz inspirację z naszego pokazu, który zrobiliśmy przed finałowym pojedynkiem. Wszystkie dania były różne od siebie. Wszyscy wykorzystali główny składnik oraz składnik dodatkowy. Cieszę się bardzo, że mogłem tutaj dzisiaj być. Cieszę się, że możemy inspirować młodych kucharzy. Też kiedyś byliśmy na ich miejscu. Też kiedyś tutaj chodziliśmy do tej szkoły, więc dobrze widać, że są ambitne osoby i że chcą się rozwijać i iść w tym kierunku. I my bardzo chętnie zawsze pomożemy, doradzimy, pokażemy nowe techniki, ponieważ też sami cały czas się uczymy i mam nadzieję, że zobaczymy się za rok na kolejnym finale.
Szanowna komisja, nie wiem, czy się na mnie zgodzicie. Dla mnie Michał to dzisiaj the best. Wykonał przepięknie, ułożył pięknie i smakowo super. Drugie miejsce dałbym Patrycji. Patrycja wykorzystała wszystko, piękny kolor na talerzu i podkreślam to znowu obficie. I trzeci Maciej. Maciejowi dzisiaj niestety ryba, sama ryba i dodatki według mnie nie wyszło. Popełnił jakiś błąd.
Zgadzam się z panem dyrektorem, że Michał wykonał bardzo ładny talerz, bardzo ładnie pracował. Na talerzu było wiele tekstur, wiele składników. Zrobił bardzo dobrą rybę, użył składnika dodatkowego lubczyku. Tak samo zrobił pire z dyni, w którym nafaszerował rolatki z pstrąga, więc spełnił jakby całe wymagania rywalizacji. Widać też takie obycie w pracy na stanowisku, więc jak najbardziej Michał przyznaje rację, że Michał pierwsze miejsce.
W daniu Maćka trochę brakło wyczuwalności tych składników dodatkowych, które miały być użyte. Ten lubczyk nie przebił się zbytnio w pudrze. Maciek zastosował fajne techniki z tym kawiorem. Szkoda, że ten kawior też się trochę schował, nie wyeksponował go.
Koleżanka, no tak samo, super smak, naprawdę bardzo dobre wszystko było. Estetyka, no, jednak trzeba troszkę popracować. No i tak, ale smak tutaj jednak zwyciężył, jeżeli chodzi o jej talerz.
Ale walory na pewno smakowe wzięły górę.
Maciek prezentował się w poprzednich dniach, myślę, trochę lepiej. Natomiast dzisiaj on jest w ogóle cukiernikiem, w związku z tym myślę, że chciał tutaj podkreślić smak i zrobił nam rybę na słodko, jako prawie deser z ryby, a nie rybę.
Jeśli chodzi o Patrycję, to no, wygrała smakiem, zdecydowanie smakiem. Wszystko było fajnie połączone i super. Nad talerzem zawsze można popracować.
Z racji, że jest nasza jedna dziewczyna, to zaczniemy od ciebie, Patrycjo. Pięknie wykonane, super smak, powiem ci tak, że jest idealny. Naprawdę uwierz mi, to co robisz na tym talerzu jest smaczne, pyszne, dobre.
Rozmawialiśmy przedtem, że jestem ciekawy, jak uda Ci się odwzorować moje danie. No i udało się. Naprawdę smakowo super. A powiem Ci, że nawet dużo ciekawiej. Uważam, że tutaj ta słodycz tego sorbetu naprawdę zrobiła super smak. Danie było przepyszne. Jedynie co to tak jak właśnie tutaj mówimy, że ta dekoracja, troszkę tego mniej jakby było. Wiem, że chciałaś, żeby każdy z nas spróbował i żeby tego było więcej, ale jednak troszkę mniej, bo wszystkie składniki nam się później po chwili połączyły, więc jak był troszkę więcej takiej minimalności w tym wszystkim, to byłoby naprawdę no, wyśmienicie.
Maciuś, skoro ty jesteś drugi, zaczynamy od twojej oceny.
Troszkę źle dobrane proporcje. Myślę, że skupiłeś się bardziej na wyglądzie niż na poszczególnych składnikach. Trochę zatracił się składnik dodatkowy, według mnie. Ryba ugotowana fajnie, ale też troszkę za dużo soku jednak przy wakowaniu do tego do gotowania właśnie w sous vide. Techniki myślę, że podciągniesz sobie na pewno. Nad smakiem i nad proporcjami na pewno musisz sobie popracować.
Ty kształcisz się w zawodzie cukiernik, dlatego byłam mile zaskoczona, że startujesz tutaj w typowym konkursie gastronomicznym, ale dzisiaj ten cukiernik przebił w twoim daniu. Po prostu była ryba na słodko, no po prostu bardziej taki Troszeczkę z tymi smakami, mało wyeksponowałeś rybę i na tym może zakończę.
Michale, teraz ty.
Dużo technik, bardzo pracochłonne. Wygląd, myślę, że w niejednej restauracji znalazłbyś swoje miejsce.
Ja patrząc na ciebie i na początek twojej pracy też zastanawiałem się, czy ta pewność siebie na pewno cię nie zgubi, no ale jednak przełożyłeś to jakoś fajnie na swoje danie. I też były zachowane różne tekstury, mieliśmy tego chrupkiego chipsa, delikatne i kremowe puree w rolatce. To danie wyglądało bardzo dobrze, ale zaskoczony też jestem tym, że nad resztą uczestników wykorzystałeś praktycznie rybę w całości do przygotowania tego sosu, który był podany. Bardzo fajnie to podbiło smak ryby, więc uważam, że fajnie to wszystko zagrało, a dodatkowo różnorodność tekstur, tutaj coś gładkiego, delikatnego, tutaj chrupki chips, do tego lekka nuta cytrusów, spięło się na całokształt tego dania.
To mi przypada zaszczyt pogratulować tej osobie, która dzisiaj najlepiej. Patrycja, bardzo ci dziękuję, naprawdę pokazałaś wszystko, cieszę się bardzo i jesteś tą naszą indywidualnością, pamiętaj o tym, żebyś zawsze była. Macieju, ty jesteś dla nas odkryciem z cukiernika i kucharz, ale to wszystko pięknie się komponuje i gratuluję ci. Michale, byłeś najlepszy. Byłeś najlepszy, to jesteś ty, jesteś ten jeden i jedyny zwycięzca, z czego jestem bardzo dumny i cieszę się bardzo, że rozwijasz się, pracujesz nad sobą, pracujesz nad technikami i dużo korzystasz z tego, co ktoś pokazuje. Całe życie trzeba się uczyć. Wszystkiego dobrego. Gratulacje. Drodzy uczestnicy, jednym z głównych fundatorów dzisiejszych nagród dla Was jest Rada Rodziców przy Zespole Szkół Gastronomicznych, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Wspomagają Was proces, chcą Was nagrodzić i cieszą się bardzo, że takie piękne dania potraficie gotować, potraficie to robić. Jest z nami pani przewodnicząca, pani Dorota Schneider i pani Anna Podgórska, wiceprzewodnicząca.
Witam serdecznie, witam Was, kochani. Jesteśmy bardzo z Was dumni jako Rada Rodziców i wszyscy rodzice z tego, co robicie, bo robicie rzecz wspaniałą, gotujecie fantastycznie. Jesteśmy dumni z tego, że macie taki talent, że Wam się chce, że wkładacie tyle wysiłku i tyle pracy. Mam nadzieję, że przygotowane przez nas prezenty będą dobrym narzędziem do Waszej pracy.
Zapraszam Michała Świątkowskiego. Pierwsze miejsce, Michale, gratulacje, brawa ogromne.
W imieniu Rady Rodziców serdecznie Ci gratulujemy, życzymy samych sukcesów. Mam nadzieję, że ten prezent będzie dobrym narzędziem do Twojej ciężkiej i sukcesywnej pracy.
Drugie miejsce, Patrycja Baster. Patrycjo, gratulacje.
Ja Tobie też serdecznie gratuluję zajęcia drugiego miejsca. Tak jak powiedziała Pani Przewodnicząca, mamy nadzieję, że pomoże Ci to w dalszej pracy i w wygrywaniu dalszych konkursów. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Trzecie miejsce Maciej Wróbel. Gratulacje.
W imieniu Rady Rodziców serdecznie Ci gratuluję. Życzę sukcesów, jak najbardziej, jak największego spełnienia tutaj w Twojej pracy i mam nadzieję, że ten prezent tutaj będzie dobrym narzędziem do Twojej ciężkiej pracy.
I teraz jeszcze od nas, gdy chodzi o szkołę, o dyrekcję, od nauczycieli, dla każdego z uczestników za włożony trud. Tych, którzy nie zostali jeszcze nagrodzeni, bardzo proszę. To dla każdego z Was. Bardzo proszę. Myślę, że wszystko związane z zawodem, bo zawód to jest najważniejsza rzecz, którą możecie w naszej szkole. Bardzo dziękuję i wszystkim gratuluję. Brawo. Wszystkim bardzo dziękuję. Przede wszystkim dziękuję Wam, droga młodzieży, jako uczestnikom, szefom kuchni za to, że poświęciliście swój drogocenny czas, pani dyrektor, pani kierownik za ocenę i czas poświęcony, Radzie Rodziców za piękne, myślę, że naprawdę piękne prezenty. A Was zapraszam na trzecią edycję Pojedynku Smaków.
Czuję się bardzo dobrze z tym, że wygrałem, ze względu na to, że rywalizacja była bardzo zacięta i każdy dał z siebie 100% i było to widać na każdym talerzu.
Zajęłam drugie miejsce i jestem bardzo zadowolona z całego konkursu. Bardzo dużo się nauczyłam stąd i myślę, że będę te techniki wszystkie stosować w przyszłości.
Z werdyktem czuję się nie najgorzej. Mogło być gorzej, chociaż bym mógł odpaść w wcześniejszych etapach.